Frezomaniaczko, cześć, witam Cię w Środzie Edukacyjnej. Dzisiaj szczególny temat dla osób, które lubią takie szybkie, łatwe rozwiązania. Matka Polka Hybrydowa przygotowała dla Was świetny pakiet, który przede wszystkim ma jeden węglik i dwa diamenty. Jeden węglik z tego względu, że on jest taki uniwersalny do tego, żeby bardzo ładnie popracować z masą żelową i hybrydową. Także frez tutaj stożek świetnie poradzi sobie z tym zadaniem. No i dodatkowo macie dwa diamenty, no i jeden z nich to już jest ten frez kultowy, czyli frez, który wypromowała Ula i to jest frez gruszka, który pięknie odcina falbankę, poleruje wały okołopaznokciowe. Jeśli chcesz mieć szybkie, łatwe rozwiązania do opracowywania i do przygotowania całej stylizacji, ten pakiet powinien znaleźć się u Ciebie w gabinecie. Pozdrawiam serdecznie, Katarzyna Włodarczyk i do następnej Środy Edukacyjnej.